Co dalej z kopalnią melafiru w Rybnicy Leśnej? Wszystko w rękach burmistrza Mieroszowa Marcina Raczyńskiego, jednak ten ucieka od niewygodnego tematu i unika dziennikarzy. Dlaczego Raczyński milczy? Czy chce wydobycia w Rybnicy? Koncesja wygasła 21 czerwca ubiegłego roku. Teraz decyzję dotyczącą wydobycia ma podjąć burmistrz Mieroszowa Marcin Raczyński. Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska we Wrocławiu wydała pozytywne postanowienie na wydobycie melafiru ze złoża Rybnica Leśna. W uzasadnieniu decyzji podkreślono, że kontynuacja wydobycia melafiru w Rybnicy nie powinna znacząco wpływać na środowisko przyrodnicze, w tym na obszar Natura 2000. Pytamy po raz kolejny burmistrza Mieroszowa Marcina Raczyńskiego, co dalej z kopalnią, oczekując jednoznacznej odpowiedzi. Na pytanie oczekuje też Komitet Obrony Praw Mieszkańców w Wałbrzychu, który od kilkunastu lat protestuje przeciwko działalności kopalni. Na odpowiedź czekają również mieszkańcy Rybnicy Leśnej. To pod ich oknami przejeżdżają ciężarówki z urobkiem. Najpierw burmistrz Raczyński zwodził nas, mówiąc, że nie otrzymał jeszcze postanowienia z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska we Wrocławiu. Gdy już je otrzymał, powiedział, że potrzebuje czasu, by je przeanalizować. Poprosił o tydzień i obiecał, że zadzwoni do naszej redakcji. Tradycyjnie burmistrz nie zadzwonił. Raczyński od dłuższego czasu unika dziennikarzy i nie odpowiada na niewygodne, jak się zdaje, pytanie o decyzję w sprawie kopalni melafiru. Mimo obietnic od 3 tygodni Raczyński nie znalazł czasu, by z nami porozmawiać. Aktualnych informacji o kopalni melafiru nie znajdziemy na stronie internetowej gminy ani na Facebooku. Na stronie Subiektywnym Okiem burmistrza Raczyńskiego też nie znajdujemy wzmianki o kopalni melafiru. Cicho również na Twitterze, bo burmistrz o kopalni nie ćwierka. Argumentem za tym, by kopalnia wydobywała tłuczeń, były miejsca pracy i podatek, jaki wpływa do gminy. 2 lutego 2015 roku Marcin Raczyński na Facebooku pisał: Sugerowano, że gmina nie poradzi sobie bez około 1 000 000 złotych, który wpływa od kopalni. Sugerowano również, że w gminie wzrośnie bezrobocie. W kopalni zatrudnione są tylko 4 osoby z gminy Mieroszów. Raczyński pisał też, że nie zgodzi się na transport urobku przez Unisław Śląski. Sugerował też, by radni gminy Mieroszów pojechali do mieszkańców Unisławia Śląskiego i tu cytat: posłuchali ludzi, którzy po przedłużeniu koncesji będą mieli w perspektywie 40-tonowe ciężarówki jeżdżące co 2 minuty i kurzącą przesypownię. Wszystko w samym sercu Gór Suchych, które chcemy promować. Dziś burmistrz Marcin Raczyński nie mówi nic, mimo że jeszcze w lutym skłaniał się ku zamknięciu kopalni. Dziś pytamy burmistrza publicznie o losy kopalni melafiru. Na odpowiedź czekają m.in. mieszkańcy Rybnicy Leśnej i część mieszkańców Wałbrzycha.